Witajcie, kochani. W ostatnim czasie miałam okazję rozmawiać z wieloma osobami i zauważyłam, że niektóre z nich zmagają się z poczuciem odrzucenia. Poczucie odrzucenia jest jak ziarno, które zasiewane jest w naszym życiu poprzez różne sytuacje. Bóg nas kocha i akceptuje, ale diabeł zrobił wszystko, żebyśmy przestały w to wierzyć. Odrzucenie ma wpływ na każdą dziedzinę naszego życia i rozrasta się, podobnie jak drzewo, które w końcu przynosi złe owoce. W liście do Efezjan w 3 rozdziale od 17 wersu czytamy: Proszę też, aby Chrystus przez wiarę zadomowił się w waszych sercach, abyście zakorzenieni i ugruntowani w miłości potrafili pojąć wraz ze wszystkimi świętymi, jaka jest szerokość i długość, wysokość i głębokość, i poznać wykraczającą poza zdolności poznawcze miłość Chrystusa, abyście zostali wypełnieni całą pełnią Boga. W zależności od tego, gdzie zapuszczone są Twoje korzenie, czy w miłości Chrystusa, czy też w odrzuceniu, takie będziesz wydawać owoce. Jeżeli jesteś zakorzeniona w Bożej miłości, w Jezusie masz pokój, wiesz, że jesteś kochana, wiesz, że jesteś akceptowana i jesteś osobą pełną radości, pełną miłości, tę miłość rozdajesz innym. Jeżeli natomiast jesteś zakorzeniona w odrzuceniu, w poczuciu odrzucenia, to będziesz rodzić depresję, negatywizm, brak pewności siebie, gniew, arogancję, wrogość, potępienie, nienawiść, czy też użalanie się nad sobą. Możesz złamać moc odrzucenia nad swoim życiem. Zapraszam na naszą modlitwę kobiet. Duch odrzucenia zbiera dzisiaj ogromne żniwo. Często osoby, które borykają się z duchem odrzucenia, nakładają maski osoby niedostępnej, osoby samowystarczalnej, silnej, odważnej, aroganckiej, w jakiś sposób właśnie też nieprzystępnej. Bardzo często Towarzyszy temu, czy w wyglądzie przejawia się to tym, że osoba ta ma dość mocny makijaż, że ma nawet taki ekstrawagancki czy też wyzywający ubiór, a wygląda na osobę bardzo pewną siebie i ważną, a w rzeczywistości pod tą maską kryje się mała, słaba dziewczynka z poczuciem odrzucenia, z brakiem pewności siebie i z lękiem przed ogromnym zranieniem. Odrzucenie boli, jednak dopóki nie zostanie uleczony korzeń tego odrzucenia, pierwotna przyczyna, nigdy nie zostanie zagojony. Zawsze będzie łatwo ciebie zranić, zawsze duch odrzucenia będzie miał do ciebie dostęp. Duch odrzucenia to duch zwodniczy. I w każdej sytuacji tak naprawdę zawsze będziesz się widziała w roli ofiary, w pozycji ofiary, osoby skrzywdzonej, źle potraktowanej, dotkniętej. Duch odrzucenia będzie to wszystko wyolbrzymiał, będzie malował ci oprawcę w krzywym zwierciadle i cały świat. I choćby winowajca nawet cię w jakiś sposób przeprosił, to jednak zostanie tylko lekko muśnięta, otarta twoja rana. Podobnie jak z drzewem, które wydaje właśnie takie nie do końca dobre owoce. Niektóre jabłuszka są lekko nadgnite. Wystarczy je pozrywać i wydaje się, że jest okej, że drzewo jest zdrowe. Jednak jeżeli korzeń tego drzewa jest właśnie umiejscowiony w odrzuceniu, to prędzej czy później całe drzewo zacznie wydawać złe owoce. Dopóki nie uleczysz korzenia, twoje owoce nigdy nie będą dobre. Duch odrzucenia będzie cię izolował od ludzi, od przyjaciół, od bliskich, od znajomych. Będziesz uważała, że tak naprawdę to oni są źli, a nie ty. To oni sprawiają, że twój świat, że czujesz się źle, że czujesz się zraniona. Będziesz miała wrażenie, że lepiej ci bez nich. Będziesz się zamykała we własnym domu, we własnym pokoju, bądź też w jakimś ścisłym gronie osób najbliższych, ale wewnątrz ciebie, twoje serce będzie tęskniło do relacji z innymi, do przyjaźni, do przebywania z innymi osobami, do radości, do rozwijania wspólnie różnych rzeczy. To duch odrzucenia Sprawia, że nie potrafimy mieć normalnie dobrych, fajnych relacji, zarówno z Bogiem, jak i też z bliskimi, dlatego że duch odrzucenia będzie zawsze rodził też pewną podejrzliwość, żeby się nie otworzyć do końca, żeby nie być do końca szczerą, bo być może ktoś kiedyś wykorzysta to, co powiedziałam przeciwko mnie. Osoba, która boryka się z duchem odrzucenia, często jest osobą krytycznie nastawioną do świata. Często zdarza jej się podważać czyjś autorytet, wyśmiewać, stawiać kogoś w gorszym świetle, krytykować, obmawiać, poniżać nawet. Dlatego, że to daje jej chwilowe poczucie przewagi nad innymi. Jest taką trochę tarczą obronną. Na chwilę daje poczucie bezpieczeństwa. Powoduje, że przez chwilę czuje się lepiej, ale tak naprawdę sama nie jest w ogóle odporna na żadną krytykę. Wszelkie słowa, które niosą choćby cień krytyki, powodują ogromne zranienie. Taka osoba nigdy nie będzie potrafiła wykorzystać słów jakiejś uwagi po to, żeby poprawić jakość swojej pracy, po to, żeby nadal potem pracować w zespole już lepiej być może, ale będzie czuła się obrażona, będzie czuła się dotknięta, będzie czuła się niezrozumiana i trudno jej będzie pracować w jakimś zespole, czy w kościele, czy też w jakiejś społeczności. Będzie się to udawało, dopóki właśnie nie usłyszy jakichś uwag na temat własnej osoby. Osoba, która boryka się z duchem odrzucenia, będzie przewrażliwiona, będzie wszystko odbierać personalnie do siebie, bardzo, bardzo osobiście. Będzie przewrażliwiona na swoim punkcie. Będzie jej się wydawało, że zawsze w każdej sytuacji chodzi właśnie o nią, że zawsze ktoś źle o niej mówi, ktoś właśnie chce jej dokuczyć, ktoś chce w jakiś sposób jej zwrócić uwagę, ją lekceważy, jej nie zauważa. Wiesz, możesz mówić dzisiaj, że duch odrzucenia nie dotyczy ciebie, bo świetnie sobie radzisz, bo jesteś osobą radosną, lubianą i wszystko ci się bardzo dobrze układa. Dlatego, że wiecie, duch odrzucenia nie manifestuje się w takiej sytuacji, gdy nam się wszystko dobrze układa, ale właśnie wtedy, gdy zaczyna się nie układać, właśnie wtedy, gdy ktoś nas w jakiś sposób zrani, dotknie, powie nam coś niemiłego, odrzuci, odepchnie, zignoruje. Jak wtedy się zachowujesz? Ile czasu potrzebujesz na to, żeby przejść nad tym do porządku dziennego? A może tak bardzo cię to rani, że obrażasz się i nie jesteś w stanie dalej normalnie funkcjonować?
Jak długo rozmyślasz nad tym, co się stało, jak bardzo zostałaś właśnie w tym momencie zraniona. Nie potrafisz przebaczyć, nie potrafisz myśleć o czym innym, nie potrafisz normalnie pracować, bo cały czas myślisz o tym, że ktoś przed chwilą albo przed kilkoma dniami czy miesiącem powiedział ci coś przykrego, czy zwrócił ci na coś uwagę. W każdej rozmowie do tego wracasz. Ciągle gdzieś tam to rozpamiętujesz albo raz na jakiś czas do tego wracasz. To znaczy, że borykasz się z duchem odrzucenia. Wiecie, chyba nie było osoby na świecie i nie ma, którą bardziej dotknęłoby odrzucenie niż naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przyszło do swoich słowo, a swoi go nie przyjęli. Przyszedł do swojego narodu, On, Bóg z Boga, światłość świata, Król królów, Pan panów, został odrzucony przez swój naród do tego stopnia, że w swojej miejscowości, w swojej ojczyźnie nie mógł uczynić żadnego cudu. Wszędzie uzdrawiał, wskrzeszał, działał z wielką, potężną mocą, znaki i cuda. A w Nazarecie nie mógł niczego takiego zrobić, bo po prostu ludzie go odrzucili. Nawet własna rodzina przez pewien moment również go odrzuciła, bo nie rozpoznali w nim Mesjasza, nie mogli go zrozumieć. Wiecie, Jezus na ziemi był człowiekiem. Miał takie same emocje jak ja i ty. Świetnie sobie z nimi radził, ale jak bardzo musiało boleć go to odrzucenie. Myślę, że jego serce musiało naprawdę ogromnie krwawić. Musiał niesamowicie cierpieć. A jednak nie zawahał się, żeby pójść na krzyż, by przybić do krzyża ducha odrzucenia, byśmy miały tę moc, która płynie ze zmartwychwstania, do tego, żeby z tym duchem odrzucenia się rozprawić. Nikt tak jak Jezus nie wie, jak się czujesz, co przeżywasz. Ale pamiętaj, że Jezus zwyciężył, że duch odrzucenia został przybity do krzyża i pokonany. Jezus przyszedł po to, żeby również zwyciężyć, pokonać ducha odrzucenia w twoim życiu. W jaki sposób? Poproś Ducha Świętego, żeby przypomniał ci różne sytuacje, z twojego dzieciństwa, żeby pokazał ci, gdzie tkwi, gdzie zakorzenione jest odrzucenie. Być może jest to jakaś sytuacja z dzieciństwa, najprawdopodobniej. Być może usłyszałaś kiedyś, że byłaś niezaplanowanym dzieckiem, niechcianym dzieckiem. Być może usłyszałaś, że twoi rodzice woleliby, żebyś była chłopcem. Być może poczułaś się bardzo odrzucona, bo dowiedziałaś się, że twój tata zostawił mamę, gdy była w ciąży z tobą i więcej się nie pojawił. A być może zostawił cię później, gdy byłaś małą dziewczynką albo większą dziewczynką i cały czas myślałaś, że to jest twoja wina, że to była twoja wina, bo byłaś niegrzeczna. Być może wzrastałaś w rodzinie, rosłaś w rodzinie, gdzie panował alkoholizm i przemoc. I rodzice bardziej zajęci byli właśnie tym, żeby jakoś walczyć z tym alkoholizmem, a dla ciebie nie mieli czasu. A może byli tak bardzo zapracowani, że nigdy nie brali cię na kolana, nigdy nie okazywali ci miłości. Nie mieli czasu, żeby się z tobą pobawić, nie wiedzieli, jak to zrobić. I czułaś się wtedy bardzo zraniona, dotknięta. Może wychowywała cię babcia albo ciocia, bo rodzice cię zostawili. To wszystko może być korzeniem ducha odrzucenia. Być może musiałaś chodzić do przedszkola, bo rodzice byli tak bardzo zapracowani, a tak bardzo nie chciałaś chodzić do tego przedszkola, tak bardzo chciałaś, że zostać w domu z mamą, a jednak mama wysyłała cię i źle się czułaś w tym przedszkolu, źle się czułaś wśród tych dzieci. To wszystko może właśnie być, w tym wszystkim może mieszkać duch odrzucenia, w tych wszystkich przeżyciach, myślach, czy w szkole potem, gdy nikt nie chciał się z tobą bawić na podwórku, nikt nie chciał z tobą siedzieć w ławce, iść w parze, nie byłaś wybierana do drużyny sportowej, by byłaś słaba z WF-u. A być może potem zostawił cię chłopak, a może zostawił cię wtedy, gdy byłaś już w ciąży, a może zostawił cię mąż, czy też odrzuciły cię twoje własne dzieci, przyjaciele. To wszystko wykorzystuje duch odrzucenia, żeby pokazać nam, żebyśmy zapomniały o tym, że Bóg nas kocha bezwarunkowo i akceptuje. To wszystko jest po to, żeby pokazać ci, że jesteś nic nie warta, że nie zasługujesz na Bożą miłość, że Bóg cię nie kocha, skoro przeżywasz takie trudne rzeczy, nie potrafisz sobie z tym poradzić. Wiecie, w liście do Efezjan, w 5 rozdziale, w pierwszym wersie czytamy takie słowa.
Naśladujcie Boga jako ukochane dzieci. Żyjcie też w miłości, podobnie jak Chrystus. On nas ukochał i dla naszego ratunku dobrowolnie złożył siebie Bogu na ofiarę niczym piękny zapach. Chrystus złożył siebie na ofiarę dobrowolnie, jako piękny zapach, po to, żeby pomóc ci uporać się z duchem odrzucenia, ale po to też, żebyś ty miała siłę do tego, żeby przebaczyć i przeprosić. I nie będziesz wtedy pozbawiona swojej godności, wręcz przeciwnie. Wejdziesz, gdy zrobisz to szczerze i prawdziwie, na wyższy level relacji z Jezusem. Duch Święty, zapraszam Cię do tej modlitwy, zapraszam Cię teraz do każdej osoby, która boryka się z duchem odrzucenia. Zapraszam Cię, Panie, ażeby otworzyła swoje serce i wpuściła Cię właśnie tam, do tej sytuacji, kiedy poczuła się odrzucona, kiedy poczuła się dotknięta, kiedy poczuła się zostawiona, kiedy jej serce zaczęło krwawić. Duchu Święty, przyjdź tam razem z Jezusem Chrystusem do tej sytuacji właśnie z tą osobą. Przyjdź. Przyjdź i napełnij serce ogromną miłością. Przyjdź, Jezu, niech Twoja święta krew obmyje każdą skrwawioną ranę. Niech Twoja święta krew oczyści to miejsce, tę sytuację, to serce od ducha odrzucenia. Duch odrzucenia, odejdź. Sprzeciwiam Ci się. Nie masz prawa przychodzić do osób, które kocha Bóg, które wybrał Bóg, które należą do Niego. Jezu, niech Twoja święta krew obmywa każdą ranę, obmywa każdą trudną sytuację, każde zranienie, każdy ból. I niech wylewa się w to miejsce Twoja miłość, akceptacja, szczęście i radość. Duchu Święty, przyjdź i otwieraj oczy, które były być może na uwięzi, które widziały tylko same złe rzeczy. A Ty otwieraj po to, żeby widziały rzeczy dobre, żeby widziały dobre strony każdego człowieka, żeby widziały innych tak, jak patrzysz na nich Ty, przez pryzmat miłości, akceptacji. Przyjdź, Duchu Święty, z siłą do każdej osoby, która boryka się z duchem odrzucenia, z nieprzebaczeniem, z niemożliwością stanięcia w tym miejscu, żeby właśnie przebaczyć i przeprosić. Przyjdź, dodaj sił. Ojcze Niebieski, ja oddaję Ci teraz każdą z tych osób. Stawiam ją przed Tobą.
I ogłaszam zdrowie na poziomie ducha, duszy i ciała w imieniu Jezusa, w Duchu Świętym. Amen. Amen, kochani. Dziękuję Wam za ten czas wspólnie spędzony. Dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną. Dziękuję Wam za to, że przesyłacie te filmiki dalej, udostępniacie. Róbcie to. Dawajcie również łapki w górę i piszcie komentarze. Czekam zawsze na nie i odpowiadam. Z Panem Bogiem do następnej soboty. Pa, pa.